Siemano wszystkim, mam na imię Marek i jesteście na moim YouTube kanale MarkGames wersja polska. Dzisiaj będziemy grać w Minecraft, dzisiaj będziemy grać na kreatywie. No, będziemy znowu budować dom. No, będzie już nie taki jak ja w filmie jednym, kiedy ja e, zbudowałem taki dom, to co kiedyś budowali wszyscy legendy, a będzie taki e, ba, e, bardziej inny dom i w ogóle będzie on pod ziemią. Będzie on pod ziemią, ten dom będzie pod ziemią. Chociaż ja mogę nie tylko o domy budować w Minecrafcie, możecie nawet napisać w komentarzach, co mogę jeszcze takiego nagrać o, o Minecraft. No możecie jakieś tam pomysły mi, podrzu- mi podrzucać w komentarzach, w komentarzach i, i będę nagrywać te filmy, które wy będziecie brać z tych komentarzy. No i zobaczcie, jakie tutaj miejsce, to jest jakby las, las. No, myślę, że właśnie idealnie będzie tutaj miejsce. Ja w ogóle już znalazłem to miejsce, dom pod ziemią, chociaż można jeszcze trochę blo- te bloki trawy dodać tutaj, tutaj, tutaj i jeszcze tutaj. No i można trochę trawy zabrać, no i możemy zacząć budować. Jaki będzie dom? No może być sześć na sześć, sześć na sześć. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, i jeszcze na sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Idealnie, idealnie będzie. Tak, dobra, no i tutaj jak jeszcze inne bloki trawy też zabrać trzeba, tak, okej. No i to, i to będzie na jako szkło. To tutaj będzie jako na górze jako szkło, żeby nie był taki jakby, no wiecie, jakby to ja żyłem pod piwnicą, a bardziej będzie taki, no taki jakby, jakby balkon taki, <laughs> no to co balkon, ale taki jakby dach z, z oknem, <laughs> jak balkon mówię. Tak, okej, będzie jakby dach z, ze szkła. Tak, dobra, no i, i trzeba, jak to będzie tak wyglądało, no niech będzie tak i zobaczcie, jak to będzie wyglądało. No i będzie tak po wysokości, właśnie to jest prawidłowo pod ziemią. I jak to będzie wyglądało, jak ja to zrobię ze sekundę.
Raz i już. Zobaczcie, ja to zrobiłem na pauzie, żeby nie przedłużyć ten film. Właśnie tak będzie wyglądało. No, myślę, że będzie dobrze <laughs> nawet. Tak, dobra. I będzie szkło. Gdzie tutaj nas szkło? O, tutaj jest nas, u nas szkło. Czyli bierzemy, no niech będzie aż takie bardziej zwykłe. No ja myślę, że będzie jakby bardziej normalnie, jakby zmieszczę się. Po prostu jako normalny ludzie może zmieścić się o dwa bloki, czyli tak porównać. No i jeśli, no zobaczcie, <laughs> właśnie sami na dwa bloki, no czyli nie aż takie niskie, a właśnie niech będzie takie normalne, jako dla ludzika z Minecrafta, czyli jako dla zwykłego człowieka w Minecrafcie, no niech będzie aż tak, po prostu będzie. No i właśnie wygląda git, nawet wygląda git i niech będzie te schody, niech będzie to tutaj schody, schody, po prostu, o, no właśnie niech będzie tak, no trochę, trochę właśnie niewygodnie tak jakby zmieścić się, ale dobra, tak, dobra, gdzie tutaj, tutaj nas schody, a tutaj schody i niech będą, nie wiem, <laughs> jakie mogą być, chociaż może być drewniane, drewniane są nawet też spoko nawet, <laughs> tak, drewniane schody, raz, dwa i trzy, no żeby ja żeby ja mógłbym wychodzić, a nie, <laughs> nie mogę, bo, bo nie mogę, właśnie nie zmieszczę się, chociaż trzeba jakoś tam trochę dalej tam przesunąć te schody, ale okej, może chociaż nawet, nawet tak wyglądać. Mm, tak, okej. No i cóż, no i już prawie gotowe i trzeba jakieś tam e, meble zrobić, chociaż nie, ja właśnie chcę, żeby nie tak, żeby było tam e, trawa i kamień, ja chcę właśnie, żeby było jakoś, no dobra, niech będzie, wiecie co, z bloku żelaza, niech nie będą tam ze złota, jak z, albo z, z diamentów, a niech będzie z żelaza, bo, bo ja już jako budowałem dom z diamentów, ze złota, a teraz będzie z żelaza. Tak, okej. No i zobaczcie, to będzie na długo, a wam to będzie za sekundę. No mi to zajmie gdzieś tam na parę minut, albo parę <laughs> sekund, albo w ogóle trzy minuty. Bac i już. Zobaczcie, tak wygląda po prostu z żelaza. Po prostu ja to zrobiłem z bloku żelaza i można już postawić meble. Tak, dobra, już mogę postawić meble. No i mi to właśnie zajęło gdzieś tak około pięciu minut, a wam to sekundę właśnie zajęło, bo to ja wszystko na pauzę robię. Wszystko to, co robię na pauzę, to wam to zajmie sekundę i już, nawet mniej niż sekundę.
Tak, dobra, no jakie meble? No najpierw łóżka. No łóżko będzie niech to jasno-zielone, bo to jest moje ulubione łóżko. Możecie nawet napisać w komentarzach, jakie wasze ulubione łóżko w Minecrafcie, czyli białe łóżko, jasno-szare łóżko, szare łóżko, czy tam czarne łóżko, albo inne <laughs> łóżko, tak, dobra. Stół rzemieślniczy, wezmę piece też do tego, no można jeszcze skrzynię wziąć, no i mogę nawet te obrazy, mogę właśnie te obrazy wziąć, no i co jeszcze, no właśnie, no właśnie nie wiem co jeszcze mogę wziąć oprócz tych rzeczy, no mogę, wiecie co, wziąć kowadle, kowadło właśnie mogę wziąć, kowadło mo mogę wziąć, no i możemy po, jak to, pochodnia, jakoś tak się nazywa, pochodnia, gdzie tutaj pochodnia, a ja jeszcze nie wziąłem, no pochodnie trzeba wziąć, tak, dobra, łóżko, stół rzemieślniczy, piec, skrzynia, mo może być jako jedna wielka skrzynia, obraz, no obraz niech będzie aż tutaj, <laughs> ale wielki obraz, no dobra, nie będzie aż taki wielki. Można taki właśnie obraz wziąć, chociaż to wszystko decyduje Minecraft, jaki ma rozmiar. No tak, czas, no tak czasem bywa właśnie, no dobra. Tak, okej, no i kowadło. No i możemy pochodnie tam um, postawić. Raz, dwa, e, trzy i cztery. I już e, pod, dom pod ziemią już jest gotowy. Możecie nawet ocenić dom ten taki pod ziemią od jednego do dziesięciu. Ja myślę, że to jest bardzo fajnie tak wygląda. Chyba każdy chciałby już taki zbudować po tym filmie. No to mm, nie ma aż takiego. No właśnie chciałem tak jakby pokazać, jak można zbudować dom pod ziemią. Prawda bez drzwi. <laughs> Prawda bez drzwi. No i można już spać, bo, bo to właśnie zajęło trochę czasu jako dla Minecrafta, no to dobra. E, Można właśnie zbudować takie, jakby pokazano, jak można zbudować dom pod ziemią, ale to nie, ale to nie, nie obowiązkowe właśnie budować. No byłoby fajnie, że mi, że wy by zbudowali się tak samo jak ja. Tak, dobra, no i cóż, no i możecie właśnie ocenić od jednego do dziesięciu. Można tak właśnie spojrzeć. E, tak, no i cóż, no i, moż, no i mogę już e, zakończyć na tym momencie, właśnie już zbudowałem, pospałem, e, no i możemy za, e, moż, mogę już zakończyć ten film, czyli jeśli wam spodobał się ten film, to daj łapkę w górę, daj suba, daj dzwonka, pisz komentarz, no i rozsyłaj film wszystkim znajomym. I wszystkim nara.